Cześć, dostałem właśnie paczkę ze sprzętem od firmy Schlagwerk, zawierającą kilka, myślę, że ciekawych zabawek. Schlagwerk to, jak wiemy, producent produkujący wiele różnych ciekawych akcesoriów do instrumentów perkusyjnych, w tym także do cajonu. A dlaczego te zabawki trafiły w moje ręce? O tym opowiem już niedługo, za jakiś czas, ponieważ związana z tym jest większa akcja. A póki co zobaczmy, co tutaj mamy. Hex Stick One. Ok, może zaraz to rozpakuję. Tu jeszcze jeden element. Sidekick. Sidekick. Jakieś push-upy. O, jakaś dłoń. A, tu z tej dłoni coś się chyba zsunęło. Toż to słynny shake hand Schlagwerka. Roztrzęsiona, trzęsąca się dłoń. Co tu jeszcze mamy? Domyślam się, co mamy, bo o to prosiłem, ale zawsze może być jakaś niespodzianka. O! No jest niespodzianka. Jakiś fragment papieru toaletowego chyba. Właściwie sama rolka. I tu jeszcze coś mamy. Hick stick. Ale co to może być tutaj w tym kartoniku? No ciekawe. Znaczy w tej torbie. Ciekawe. Oho, ho. Takie cudo. Cała instrukcja. Tak, to jest zestaw nożny do grania stopą na cajonie. Wow. Wygląda bardzo pięknie. Super sprzęt. Jaka kulka. Miękka, jak piłeczka. Ok, czyli mamy akcesoria nożne, czyli stopę cajonową wraz z podkładką. No piękny case, naprawdę, profeska. Świetne zabezpieczenie sprzętu w transporcie. Mamy shake handa zakładanego na dłoń.
Bardzo tajemnicze urządzenie zwane Hexstickiem, Hexstick One. To jest, zdaje się, druga część do tego urządzenia. Oczywiście przed użyciem zapoznam się z ulotką lub skonsultuję się z farmaceutą. Taka skrzynka na listy, tylko pewnie nieco droższa. I Hexstick w wersji tamburynkowej. To tyle na razie na temat sprzętu. Już niedługo, myślę, pokażę jego użyteczność. Do zobaczenia. A niech to szlag. Schlagwerk.